Numer osiem. Młotek.
Tak, młotek. To jedno z podstawowych narzędzi, w sumie zresztą jak każde z tej listy. Obecnie posiadam kilka rodzajów młotków. Pierwszy to młotek ciesielski. Widzicie, z dość specyficzną końcówką. Jest idealny do wbijania, jak i wyciągania gwoździ. Naprawdę twarda rzecz. Następnie zwykły mały młotek z drewnianym trzonkiem. Można powiedzieć, że jest to bardziej precyzyjne narzędzie do prac, w których konieczna jest kontrola siły i uderzenia, tak by nie uszkodzić materiału. Kolejno drewniany młotek stolarski. Właśnie on najlepiej sprawdza się przy obróbce drewna. Jego kształt i lekkość pozwalają uniknąć uszkodzenia materiału, jednocześnie umożliwiając skuteczne działanie przy montażu i demontażu, co jest istotne, elementów stolarskich. Teraz parę młotków już mam na stanie, ale powiem Wam, że pierwsze meble przyszło mi składać za pomocą tłuczka do mięsa. No, było to dość oryginalne działanie, ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma.
Urzekła mnie twoja historia.
Wracając do drewnianego młotka, jest on idealnie połączony z następnym narzędziem, o którym sobie opowiemy. Jeżeli jesteś ciekaw kolejnych punktów, kliknij w link poniżej, tam jest cała wyliczanka.